19 marca, uroczystość świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Marii Panny, przemożnego żywiciela Syna Bożego oraz naszego orędownika w troskach doczesnych i wiecznych. Święty Józef i Maryja cieszyli się, chociaż Boże Dziecię płakało przy porodzie. Święty Józef też radował się, umierając, patrząc w oczy Pana Jezusa. Tak powiadamy, gdy ktoś się rodzi, wszyscy się cieszą, chociaż dziecko płacze, a gdy umieramy, my się cieszymy, a wszyscy wokół płaczą. Dzięki takim osobom jak święty Józef łatwiej można nawiązać relacje, więź z Panem Bogiem. Święty Józef, oblubieniec Najświętszej Marii Panny, którego Bóg ustanowił stróżem domu Bożego Syna, jest po Matce Bożej najbardziej godny czci i szacunku. W Biblii często znajdziemy słowa o wyrodnych mężach lub o wiarołomnych kobietach. Wyrodny w religii znaczy nie więcej jak ten, co się wyrzekł swej wiary, przyniósł wstyd całej familii, a wiarołomna to ta osoba, która złamała swą tradycję świętą, zdradziła swój ród, przeszła na inną kulturę i zaczęła wierzyć w jakieś zabobony. Pismo Święte też wychwala kobiety i mężczyzn, którzy są ozdobą rodzin. Córki są jak wtedy jak gołębice i kolumny, a synowie dorodni jak drzewa zasadzone nad płynącą rzeką, co wydają owoce w każdym czasie. Drzewa połamane, czyli wiatrołomy, są symbolem upadku, a drzewa zasadzone przy źródłach znakiem obfitości i błogosławieństwa. Pomyślmy o sobie, jakim ja jestem dzieckiem, z jakiego rodu wyszedłem, wyrosłam, czy jestem zakorzeniony, zakorzeniona w wierze swoich przodków, czy dałem się złamać, albo mimo przeciwności i huraganów, które przechodzą przez domy rodzinne, wiernie trwam na straży duchowego dziedzictwa. Święty Józef jest takim patronem niezłamanym na duchu. Jest prawym, lękającym się tylko Boga. Dobry mąż to ostoja w każdym czasie, ponieważ daje się prowadzić Duchowi Świętemu. Jakub swoim 11 synom nakazał wprost: idźcie do Józefa. Po ocalenie, po ratunek. Wszyscy mężowie, mężczyźni, młodzieńcy, wierni dziś idą tak jak bracia, jak synowie Jakubowi egipskiego, idziemy do Józefa Nazaretańskiego. Święty Józef pełen milczenia, bo nie ma żadnych jego słów zapisanych w Nowym Testamencie, ukaże przez swe posłuszeństwo Bogu, przez uległość w prowadzeniu aniołowi, wzór postępowania męża Bożego, prawego.
Z jednej strony mężczyźnie Bóg powierzył opiekę nad tymi, których kocha, nad kobietą, nad dziećmi, a z drugiej strony niewiasty i dziatwa otrzymują bezpieczeństwo od mężów, ojców, braci, przyjaciół. Jedni dają miłość i radość, drudzy prowadzą przez wiarę do przyjaźni z Bogiem. Jezus pośrodku scalał związek Maryi i Józefa. Jezus jest też punktem odniesienia małżonków i mają traktować dzieci tak, jakby nie były ich własnością, ale mają ich zaprowadzić do Boga, aby były poddane i posłuszne. Odnosiły się w starości z szacunkiem do swych żywicieli i byli radością i ozdobą całego rodu. Każdy syn, każdy ojciec, brat, mężczyzna jest jak święty Józef, przez Boga powołany i wybrany do swej misji, pełnej wolności i pełnej umiłowania. Jeśli mężczyzna pozostaje zakorzeniony w Chrystusie, to cała rodzina trwa w wierze i w miłości. Mężczyzna żyje w pełni, gdy broni świętości życia, czci rodziny. Wegetuje tylko, gdy swą odpowiedzialność zrzuca na osoby sobie poddane. Świętego Józefa misja wyraża się w trojakiej miłości, pierwszej oblubieńczej, w drugiej ojcowskiej, w trzeciej braterskiej. Oblubieńcza, kochając i szanując swą oblubienicę, pokazuje dzieciom, że je miłuje. Ojcowska, kochając dzieci, reprezentuje je przed Bogiem, jest ambasadorem, ale także całego rodu wśród społeczności. Braterska, z przyjaciółmi w wierze, jest współpracownikiem Boga. Ojcować znaczy żywić i bronić ludzi sobie powierzonych, mienia, wartości, ale także domu i środowiska. Oblubieniec i brat jest wzorem miłości, która odróżnia dobro od zła. Jest jednoznaczny, bez cienia interesowności i egoizmu, własnej korzyści. Święty Józef zostawił każdemu mężowi Bożemu przykład, że należy innych prowadzić do miłości wiecznej i tęsknić za sprawiedliwością wieczną, pomimo że świat dziś jest przeciwny odważnym mężczyznom. Ale nie bać się tego świata. Broni świętości życia, wiary, rodziny. Dużo nauczyłem się o świętym Józefie z książek, z Biblii, ale także z książek Jana Dobraczyńskiego, Cień Ojca i Augustyna Pelanowskiego, Dom Józefa. Już same tytuły mówią nam dużo o świętym Józefie. Jan Dobraczyński pokazuje Józefa na tle posługi rodzinie i pomocy Maryi, poniekąd w cieniu Jezusa, Pana i Boga. Co nie znaczy, że Józef jest wyciszony, stłamszony przez silniejsze charaktery czy większe wzory świętości i wybraństwa Boże. On po prostu robi to, co do niego należy. Wiemy, że będąc w cieniu Boga, możemy się schronić, też innym dawać schronienie, wskazując, że źródło siły i miłości płynie od kogoś najwyższego. Józef jest cieniem Ale zarazem jest wzorem opanowania, namiętności i uczuć. Powinny być emocje wyciszone. Oznacza wtedy to władzę nad sobą, kontrolę tego, co się dzieje wokół, ale też prowadzenie do kogoś, kto jest Panem wszystkiego. W cieniu Ojca to także wyraz pokory stworzenia do Stworzyciela. Książka Jana Dobraczyńskiego jest jak Haggada żydowska, opowieść o sielankowym życiu w Nazarecie, gdzie wszystko miało swój rytm, ale zmierzało do punktu kulminacyjnego, do tego, po co Chrystus przyszedł na świat i dlaczego wzrastał w zaciszu domu nazaretańskiego. Natomiast książka ojca Paulina, Dom Józefa, już w swoim obrazie przewodnim, którym jest obraz Sir Johna Millais pod tytułem Chrystus w domu rodziców, to dzieło znajduje się w Londynie w galerii Tate Britain, pokazuje, że życie w rękach Boga nie jest spokojne, jest pełne pracy, wyrzeczeń, poświęceń dla innych, ale także pełne krwi i cierpienia. Właśnie na tym olejnym obrazie widać, jak święty Józef, choć ma podkasane rękawy, odrywa się od pracy stolarza i patrzy na zranione ręce dziesięcioletniego Pana Jezusa, ociekające krwią. Obok Jezusa z misą wody kroczy Jan Chrzciciel, by Chrystus wymył ręce. Wiemy, że ta misa jest też symboliczna dla Jana Chrzciciela, jest zapowiedzią jego męki. Maryja klęczy przed Chrystusem w pięknej niebiesko-białej sukni, całuje Pana Jezusa. Maryja całuje dzieci, Józef przegląda jego rany. Wokół Jezusa leżą pełne wiórów drzazg, takich jak z drewna krzyżowego, nawet w kącie pełno takich opiłków. Belki stoją w rogach tego pomieszczenia, takie jakby szykowane na krzyż. A w oknie widać, jak w witrażu, zagrodę pełną owiec. Wszyscy wyczekują chwili, gdy Chrystus odkupi ludzkość i każdy będzie mógł przejść przez bramę śmierci do życia. Kontemplując to dzieło, ojciec Pelanowski skupił się na 6 rozdziałach. Omawia to życie ukryte świętego Józefa i oddanie jego służbę Bogu i pomoc Maryi. Świętego Józefa widzimy w pierwszym rozdziale, to porusza taki temat w ręku Boga. W drugim jedność jest darem. Trzecie słowo echa. Ma na myśli, jak z ruiny zbudować nowe życie. Czwarty powtarzalność i niepowtarzalność. Co się dzieje, gdy mężczyzna odrzuca Boga. Piąte nowa rodzina. Szóste możesz wszystko odzyskać w miłości. I siódmy milczące oddanie. W Słowie Boga autor napisał: Józef, mąż Maryi, choć nie był biologicznym ojcem Jezusa, żył tak, jakby nim był. Echem jego życia było Słowo Boga. Jezusa otaczał opieką i poświęcał się mu z całą miłością. Tutaj zauważa Paulin bardzo ciekawą rzecz, że choć imię Józefa po hebrajsku znaczy Bóg pomnoży, Bóg przyda, to prosi, by modlić się do świętego Józefa o takich mężczyzn, którzy nie tylko w swoim Dziecku, ale jeśli trzeba i w tym adoptowanym, jeśli wezmą wdowę z dzieckiem pod swój dach i w każdym będą umieli dostrzec podobieństwo do Jezusa. Bóg każdemu mężczyźnie doda umiejętności, jeśli będzie miłował. Zdaniem ojca Augustyna wielu mężczyzn narzeka na pustkę w swoim życiu, jest wyjałowionych ciężarem pracy lub bezrobocia, przez to, że nie uczynili nic, by ich dzieci nabrały podobieństwa do Jezusa. Ojciec każdej rodziny, ale też ojciec duchowy, kiedy rodzimy dzieci w wierze, który panuje nad sobą, nad swymi emocjami, też bardzo dobrze wskazuje na Boga, jest drogowskazem wiary. Mnie najbardziej poruszył rozdział 4, którym jest mowa o powtarzalności naszych grzechów. Tak jak ślepy Izaak był oszukiwany przez swego syna Jakuba, tak Jakuba spotkało to samo od teścia Labana. Każde oszustwo, każdy grzech popełniony wobec rodzica okrąża ziemię i powraca. Gdy nie umiemy tych wydarzeń bolesnych przebaczyć i dedykować Panu Bogu przez serce Maryi. Tutaj dużo mowy jest o grzechach nieczystości przedmałżeńskiej, która powoduje nieszczęścia w małżeństwach, rozwody, odejścia, zdrady. Każda nieuporządkowana seksualność, nieopanowana cielesność, cudzołóstwo, rozpusta, pornografia zwłaszcza, tak mówi ojciec Paulin, wywołują w tych, którzy ją czynią złość, wybuchy agresji, przemoc, zło. Bóg dał nam przykazania po to, by nas od tego chronić. Każdy mężczyzna, jeśli będzie jak święty Józef panował nad swą seksualnością, nie tylko uchroni siebie od nieczystości i nieszczęść, ale także swoich bliskich i stanie się źródłem pokoju wewnętrznego i szczęścia całego domu. Tutaj dużo autor pisze, skąd w islamie czy w innych przestępcach wobec pobicia małżonek, molestowania dzieci wzięła się ta przemoc. Korzeniem tego zła jest pornografia i nieuporządkowana cielesność. Mężczyzna jest mężem prawem, gdy panuje nad sobą. Jeśli nie umie kierować swymi zmysłami, to nie powinien też zabierać się za zakładanie rodziny i domu. W tym rozdziale książki Dom Józefa i Cień Ojca znacznie odbiegają od siebie. Święty Józef może być ukazany łagodnie, pełen dobroduszności, a z drugiej strony jak odważny mąż, który zło nazywa złem, dobro dobrem i który każde zło usuwa ze swojego życia i z życia swoich bliskich. Gdy chodzi o dobro rodziny, nie powstrzyma się przed oddaniem życia, by ją obronić i ustrzec przed każdym złem, przed wszystkimi, którzy naruszają świętość rodziny. Dlatego święty Józef, widząc, z jakimi siłami zła na tym świecie miał do czynienia, My dzisiaj z różnymi ideologiami przeciwnymi Bogu, ziemskimi zwierzchnościami tego świata. Ratunek życia wiecznego i zbawienia złożył w ręce przebite na krzyżu, w ręce Odkupiciela. Tak samo zdaniem księdza Augustyna kapłan powinien na wzór świętego męża Bożego więcej przykładać się do dawania przykładu bycia dobrymi ojcami duchowymi, a nie tylko do budowania kościołów. A mężowie katolicy dla swych rodzin bardziej je kochać, żony i dzieci, niż troszczyć się o karierę zawodową. Idźmy do świętego Józefa po radość życia, bo idąc do niego dojdziemy do Jezusa.